Szczęść Boże, witam serdecznie. Zapraszam od razu do wysłuchania Ewangelii na dwudziestą czwartą niedzielę, zwykłą w roku liturgicznym. Z Ewangelii według świętego Marka. Potem Jezus udał się ze swoimi uczniami do wiosek pod Cezareą Filipową. W drodze pytał uczniów, za kogo uważają mnie ludzie? Oni mu odpowiedzieli, za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za jednego z proroków. On ich zapytał, a wy, za kogo mnie uważacie? Odpowiedział mu Piotr, ty jesteś Mesjasz. Wtedy surowo im przykazał, żeby nikomu o nim nie mówili. I zaczął ich pouczać, że Syn Człowieczy wiele musi wycierpieć, że będzie odrzucony przez starszych, arcykapłanów i uczonych w piśmie, że zostanie zabity, ale po trzech dniach zmartwychwstanie. A mówił zupełnie otwarcie te słowa. Wtedy Piotr wziął go na bok i zaczął go upominać. Lecz on obrócił się i patrząc na swych uczniów, zgromił Piotra słowami: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Potem przywołał do siebie tłum razem ze swoimi uczniami i rzekł im: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z powodu mnie i Ewangelii, zachowa je. Oto słowo Pańskie. Dostajemy jedną, myślę, z ważniejszych Ewangelii, fragmentu, fragment Ewangelii, który należy do jednych z ważniejszych w Ewangelii Marka. My zwykle tak kojarzymy sobie, że ta najważniejszy moment, najważniejszy moment w Ewangelii to jest męka, śmierć, zmartwychwstanie i oczywiście one mają swoje znaczenie. Natomiast ten fragment, w którym mamy wyznanie Piotra, zapowiedź męki, jest bardzo istotnym, bardzo ważnym fragmentem, także dzisiaj dla każdego z nas, dla ciebie i dla mnie. Całe to wydarzenie dzieje się w Cezarei Filipowej. To na, historyczna nazwa tej miejscowości to Paneas. Paneas od greckiego, rzymskiego bożka Pana. Tam był kult właśnie Pana, składano nawet ofiary z ludzi, z dzieci ku czci tego bożka. Filip, syn Heroda Wielkiego, przemianował nazwę Paneas na Cezarea, ku czci Cezara. Stąd jest Cezarea Filipowa. Jest to na północy Galilei, u południowych stoków Hebr- Hermonu, a więc góry, gdzie są też źródła Jordanu, przepiękne miejsce, pełne zieleni, pełne wody, ale miejsce pogańskie. I to jest pierwszy istotny fakt. Jezus zabiera uczniów właśnie w okolice Cezarei Filipowej, tam w miejsce pogańskie, miejsce dla Żydów straszne, aby tam skonfrontować ich samych z relacją do Niego samego. Jaka jest relacja? Zaczyna oczywiście od pytania bardzo ogólnego. Za kogo ludzie mnie uważają? I tu zawsze są to takie katechizmowe odpowiedzi, ci ten, tam, ci te, za tego, ci ta, za tamtego. Tak samo i dzisiaj każdy z nas. Gdyby zadać każdemu z nas pytanie, tak na ulicy ktoś by cię zatrzymał, kto to jest Jezus Chrystus? Kim jest Jezus Chrystus? Jestem święcie przekonany, że zdecydowana większość ludzi odpowiadałaby w sposób bardzo katechizmowy, używając pojęć katechizmowych. Ja nie mówię, że złych, ale tu istota jest gdzie indziej, bo Jezus za chwilę przechodzi do bardzo konkretnego pytania, za kogo wy mnie uważacie. I tu jest to właśnie miejsce, w którym Jezus chce ich skonfrontować z ich wyobrażeniami. I to pytanie dzisiaj zawisa także przed każdym z nas, aby skonfrontować każdego z nas. Jakie ty masz wyobrażenie Jezusa Chrystusa? Odpowiada oczywiście Szymon Piotr, który pięknie wyznaje wiarę, ma odwagę powiedzieć: ty jesteś Mesjasz. Ty jesteś Mesjasz. Problem Szymona Piotra polega na tym, zresztą to później za chwilę wyjdzie, że on ma, zresztą tak jak wielu tamtych ludzi, takie ludzkie wyobrażenie, to ludzkie podejście do Mesjasza. W tamtych czasach konkretnie chodziło o co? Że ludzie wyobrażali sobie Mesjasza jako wodza, który wyzwoli Izraela z niewoli rzymskiej. I Piotr wcale nie jest tu odosobniony. Oni wyobrażali sobie właśnie, że będzie zwycięski wódz, a później będzie zwycięskim królem. A oni dzięki temu coś tam zyskają, dostąpią chwały tego zwycięskiego króla. I dlatego wtedy Jezus zaczyna dawać im pewne pouczenie. I tu mamy pierwszą zapowiedź męki. Wskazuje, że jak używa tu bardzo konkretnego pojęcia Syn Człowieczy, u, u Marka hios tu antropu, y, Syn Człowieczy, hios tu antropu. Y, Znane to pojęcie jest oczywiście w wersji aramejskiej już w Starym Testamencie. W Księdze Daniela w siódmym rozdziale mamy aramejskie Bar Enasz, Syn Człowieczy, gdzie jest wizja Daniela, tajemniczej postaci, jakby Syna Człowieczego, ten Bar Enasz, która zasiada na, na, w chwale Boga, aby rządzić narodami. Wizja, która jest wizją eschatologiczną, I Jezus tu odnosi to pojęcie do samego siebie, ale mówi nie w kontekście triumfu tuziemskiego, ale w kontekście męki. Zostanie zabity, ale po trzech dniach zmartwychwstania. Jest więc zapowiedź męki, ale jednocześnie nadzieja zmartwychwstania. I nie ma tutaj w tej wizji owej chwały mesjańskiej, którą mieli Żydzi, którą mieli także apostołowie, że Mesjasz będzie zwycięskim królem, a oni będą mogli coś z tej chwały zyskać. I dlatego reakcja Piotra jest bardzo taka ludzka. Idzie na bok, chce go, chce Jezusa odciągnąć od tej wizji. Dlatego słowa Jezusa są bardzo konkretne, bardzo ostre. Zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, ale po ludzku. I to jest, mi się wydaje, też ten fragment, ta centralna część dzisiejszej Ewangelii, zapowiedź męki i później to ostre potraktowanie Szymona Piotra jest bardzo konkretną nauką dzisiaj do ciebie i do mnie. Bo po pierwsze, każdy z nas ma swoją jakąś wizję Boga. Zaczyna ją gdzieś tam tworzyć. Ulegamy różnym e, ideologiom tego świata, różnym wizjom tego świata. Żyjemy w świecie niesamowitej poprawności politycznej. Nie zdajemy sobie sprawy, jak bardzo to wpływa na nasze postrzeganie także religijne. Ja się spotkałem już z takimi postawami, w których chciano by traktować chrześcijaństwo jak jakąś sielankę, same, sama zielona trawka, gdzie jest samo przyjem, tylko przyjemność, tylko miłość i tak dalej. Wszystko musi być fajn, musi być fajne, sympatyczne, miłe. Taka poprawność polityczna, ale tu jest zapowiedź męki. To jest bardzo ostre słowo. I ten, kto nie potrafi uznać, że droga chrześcijanina, bo droga Jezusa Chrystusa to jest też droga każdego chrześcijanina, to jest cierpienie, to jest męka, e, która prowadzi do zmartwychwstania. To jest przyjęcie śmierci, nie ucieczka od krzyża, ale wejście w to, przyjęcie to krzyża na swoją barkę. Zresztą za chwilę później usłyszymy, że kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Jeżeli ktoś to odrzuca, chciałby tylko samą sielankę, to to nie jest myślenie po Bożemu. To nie jest myślenie Boże, to nie jest chrześcijaństwo. Nie może być sama sielanka, same kwiatuszki, malowanie kwiatków. Nie. Chrześcijaństwo to jest radykalizm. Chrześcijaństwo to jest droga na Golgotę. Chrześcijaństwo to jest droga na krzyż, bo tylko przez krzyż wchodzimy, dochodzimy do zmartwychwstania. I dlatego, kiedy Piotr próbuje od, odciągnąć Jezusa od takiego sposobu myślenia, będąc zakorzeniony W tej mentalności czysto ludzkiej słyszy bardzo ostre słowa: zejdź mi z oczu, szatanie. To jest konkretne słowo dzisiaj do ciebie. Po pierwsze, za kogo ty uważasz Jezusa? Jaka jest twoja do Niego relacja? I czy w tej relacji ty akceptujesz tę drogę chrześcijanina? Że jest krzyż, że jest męka, że jest krzyż, które prowadzą do zmartwychwstania. I za tym właśnie idzie te słowa Jezusa: jeżeli ktoś chce być moim uczniem, niech się zaprze samego siebie. Odejdź od swojego myślenia. Jeżeli do tej pory miałeś właśnie takie, a nie inne myślenie, jeżeli chciałeś, aby było tylko sama, sama, samo przyjemnie, to fajne, to fa- żeby było fajnie, odejdź od tego myślenia, zaprzyj się samego siebie. Musisz wziąć krzyż i pójść za Jezusem, aby Go naśladować. Kto chce zachować swoje życie z powodu mnie i Ewangelii, greckie euga, eugalion, eugelion, czyli dobra nowina, eugelion, dobra nowina, Ewangelia, czyli dobra nowina. Ja za tym mam pójść, zaprzeć się samego siebie i pójść za Jezusem, za tą dobrą nowiną. Wtedy tak naprawdę człowiek zyskuje odwagi, można by powiedzieć w kontekście tej Ewangelii. Nie bój się tej drogi chrześcijanina. Nie bój się, że jest męka, że jest krzyż. Bo jest ta nadzieja zmartwychwstania. A to jest tak naprawdę chwała nieba. Zbadaj swoją relację do Chrystusa. Kim On dla ciebie jest? I czy gotów jesteś za Nim pójść aż do końca? Pójść na krzyż, by osiągnąć zmartwychwstanie.